Dzień dobry, dobry wieczór. Tu Lidia Krotoszyńska z audycją Wychodząc z życiowych zakrętów. Dziś podcast i medytacja o tym, czym jest i na czym polega uważne i świadome oddychanie. Skupimy się na uważnym oddychaniu, ponieważ jest ono najprostszym i zawsze dostępnym rozwiązaniem w dowolnych okolicznościach życiowych, a w szczególności kiedy jesteś na początku swojej drogi uważnego i świadomego życia. Uważność jest powszechnie stosowaną, najlepiej przebadaną formą medytacji. Więcej informacji na temat uważności znajdziesz w podcaście Czym jest i na czym polega uważność, czyli mindfulness dla początkujących. Podlinkuję go dla Ciebie w opisie podcastu. Umiejętność uważnego i świadomego oddychania możesz wykorzystać za każdym razem, gdy trudne odczucia przyciągają Twoją uwagę.
Po prostu na kilka chwil skupiaj się na swoim oddechu, a następnie wróć do wcześniejszych czynności. Mam dla Ciebie kilka ważnych wskazówek i uwag do świadomego oddychania. Ćwiczenie świadomego i uważnego oddychania nie służy do zmiany sposobu oddychania ani do relaksacji. Choć obu możesz doświadczyć przy okazji. Celem jest uświadomienie sobie oddechu i obserwowanie go celowo w nieosądzający sposób, w chwili obecnej i z ciekawością. Zacznij od krótkich sesji, na przykład 5-minutowych, wydłużając ten czas stopniowo, na przykład do 30 minut. Oczywiście, jeśli tylko ta praktyka będzie Ci odpowiadać. Na początek znajdź sobie wygodne miejsce, by usiąść.
Zamknij oczy. Skieruj swoją świadomą uwagę na to, jak odczuwasz swoje ciało w miejscu, w którym siedzisz. W miejscu styku ciała z podłożem. Przez kilka chwil badaj to doznanie. Gdy uznasz, że możesz zacząć, skieruj swoją uwagę na oddech. Nie zmieniaj go. Tylko obserwuj i zauważaj, jak wdychasz powietrze przez nos i jak płynie ono w twoim ciele do płuc. Zauważ, jak twój brzuch unosi się za każdym razem, gdy wdychasz powietrze i jak opada, kiedy je wydychasz. Z ciekawością i otwartością obserwuj wszystko to, co wiąże się z twoim oddechem.
Skieruj swoją uwagę na temperaturę wdychanego i wydychanego powietrza. A może zauważysz, jak różny dźwięk wyda wdychane i wydychane przez nos lub usta powietrze. Pamiętaj, bez względu na to, czy oddychasz szybko czy wolno, przez nos czy usta, płytko czy głęboko, po prostu pozwól swojemu ciału oddychać w naturalny dla niego sposób. Nie oceniaj i nie próbuj tego zmieniać. Zauważaj myśli, które pojawiają się i pozwalaj im być, łagodnie przekierowując swoją uwagę z powrotem do oddechu. A teraz pozwolę Tobie pooddychać uważnie. Nie będę nic mówiła przez około minutę.
Ćwicz świadome oddychanie przez kilka minut, minimum raz dziennie. A jeśli chcesz poszerzyć swoje techniki oddychania, to na moim kanale znajdziesz także technikę uważnego oddychania Sober, składającą się z 5 kroków. Jest podlinkowana w opisie tego podcastu. Zapraszam i zachęcam do praktyk. Z czasem wyczujesz, o co w tym chodzi. A na moim kanale znajdziesz kolejne kroki do praktyk uważności, w tym techniki powracania do chwili obecnej, a także medytacje na stres, zmęczenie, lęk oraz medytacje relaksujące. I tym samym kończymy dzisiejszy podcast, medytację. Ja nazywam się Lidia Krotoszyńska i dziękuję Ci za uwagę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zachęcam do subskrybowania, bo wkrótce kolejne materiały, jak i do wsparcia kanału na Patronite, by było ich coraz więcej i coraz częściej.